Będziesz, tak? Sprzątaj, sprzątaj. Brawo.
A teraz puciu puciu.
Sprzątaj, sprzątaj. A teraz rób puciu puciu. Rób puciu puciu. Kornelka, rób puciu puciu. Rób puciu puciu ładnie. Całą brodę masz brudną, rób puciu puciu.
<laughs> Podłogę. Stolik.
Brawo.
Ślicznie.
Brawo, brawo.
<laughs> O, sprzątaczka nam się trafiła.
Brawo, no brawo, sprzątam, tak? A zrób Kali puciu puciu. Kornelka, zrób Kali puciu puciu. Kornelka, zrób Kali puciu puciu. No, Montiemu zrobisz? A sprzątać będziesz, tak? Sprzątaj, sprzątaj.
Kala, odejdź. O, pf, pf, no.